Cześć, witajcie na kanale Sprytny Dom. Dziś w iście zimowej aurze, jak widać. Dziś przyjechało nam drewno. No, czy w zasadzie nie dzisiaj, bo transport był na dwa razy. Z mojego błędu niestety. A o tym za chwilę. O błędach lepiej nie dyskutować, chociaż też trzeba o nich mówić. Drewno przyjechało do nas ze Szwecji aż, bo w Polsce nie ma. Nie ma takiego, jakie powinno być na wierzbę dachową, czyli suszone C24 konstrukcyjne. Powinna być wilgotność według projektu 12%. To niestety ma 16. 16 jest wynikiem bardzo dobrym. Lepszego osobiście nigdzie, ale to nigdzie nie znalazłem. Drewno jest czterostronnie strugane. Jak widać, jest tego trochę. I teraz o tym błędzie. O tym błędzie. Ja patrząc specyfikację i zestawienia drewna, popatrzyłem na listę. Była na przykład pozycja pierwsza, druga, trzecia, czwarta. I w pozycji czwartej były elementy najdłuższe na 7 metrów 30 centymetrów. I omylnie wziąłem tak naprawdę ilość drewna jako numer pozycji. Czyli wziąłem pod uwagę 4 belki na długość 7,30, gdzie w rzeczywistości ich było 3,5 metra sześciennego. Dało to 31 elementów. Skutkiem tego było zamówienie transportu z paką na 6,5 metra z HDS-em z tyłu, gdzie pan powiedział, że no 4 elementy to mógłby zabrać, 4 belki, ale na pewno nie 31 elementów. Więc mieliśmy transport razy 2. Tak to jest, jak się zbyt dobrze nie popatrzy, ale tak czasem bywa. Tak więc transport był liczony podwójnie. Raz 850 zł i raz 800. W przerwie rzucę Wam szybki podgląd, jak to wyglądało z samego rozładunku, raz HDS-em, a drugi raz dziś niestety ręcznie musieliśmy wszystko przerzucać. Siatka niestety ucierpiała. Koszt drewna, takiego podsuszonego z wilgotnością, o, akrobaty, cyrkowiec, z wilgotnością na poziomie 16%. Wyniósł dokładnie, żebym Wam nie skłamał, 27 400, chyba 20 zł brutto, plus koszt transportu 1650 zł. Tyle niestety drewno teraz kosztuje. Za kubik wychodzi 2100 Z małym hakiem. Dokładnie to nie pamiętam. Jak znajdę, rzucę Wam zestawienie tego drewna z wyceną, żebyście sobie mogli zobaczyć, ile kosztuje budowa na przełomie 2021-2022 roku. Panowie wchodzą do dachu dokładnie 3 stycznia. To 2 tygodnie mają się wyrobić. Liczę, że będzie dobrze. Trzymajcie się ciepło. Cześć.